Siema, siema, witam w nowym odcinku. Gramy sobie w Warframe'a.
To equip your Codex scanner, go to the arsenal and use the gear interface to add the scanners to your gear wheel.
No, gramy, gramy i wygramy. Lecimy jakąś misję zrobić. Dobra, wszystko mamy poznaczone. Trzeba lecieć na planetę X. Kurde, jakim to się wchodzi? Tutaj ba, mamy Rasia i Werstę. Nawet to Rasia. Lecimy do Rosji. No, czekaj, co, co jest? Ja. Leci, leci, nie mogę dolecieć. Co, sami robimy misję? Dobra, dobra. Szybka misja będzie. Wjeżdżamy, rozjeżdżamy, jak ja to mówię. No, trzeba jakiś kawałeczek nagrać wreszcie, kurde.
This is a mobile defense mission. You must deliver payloads and defend a number of locations while I break into the network.
No, piszcie, co chcecie w ogóle mieć w komentarzu tego. Jakiś może kawałek chcecie, czy coś.
Be prepared for heavy resistance.
Albo jakąś giereczkę ciekawą.
I can't do this without you.
No, mogę nagrać jakąś giereczkę, jak chcecie. Ty, patrz. Ziomek jakiś doleciał do nas. Ale on biegnie. Ale zasuwa hop.
Location reached. Drop me in and defend our position.
Dobra, ale my sobie tutaj pobijemy, poekspimy trochę tego.
I'm in, Tenno.
Ty, a to też jakiś gracze, co oni?
This will take a moment.
Patrz. Kurde, gdzie my jesteśmy? Gdzie my, kurde, wpadliśmy? Ile tu ich nawalone jest? Czekaj, jakim tu się mocy używało w tej grze? A, dobra. I co, ja pamiętam, że to było... Nie, to nie najlepsze, to było najlepsze.
Still working on it. Continue to defend.
O. A, i tam bronić trzeba, dobra. Ale to tutaj jeszcze jakieś fanty mamy, to pozbieramy od razu. Coś ciekawego. O, boss, boss, boss! A, on to zabił już tego bossa. Myślałem, że coś ciekawego z niego wypadnie. Co to za cień jest w ogóle? Chłop ma jakąś umiejętność specjalną, czy co? O, tu jest z karabinkiem w ogóle lata.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Co to jest?
We are finished here.
Podnoś to.
Move on. This will only get more difficult.
Ja to mam bronić, tak?
Get to a terminal and prepare for enemy resistance.
Umieść nośnik. A, tutaj kurde, czekaj, to ja to mam misję do porobienia.
You are surrounded by Grineer Marines.
Czekaj, ja to sobie porobię tę misję na szybko. Coś tutaj umieścić muszę. Dobra, lecimy górą. Nie ma co się z nimi bić.
Terminal spotted. Upload me and prepare to defend.
Terminal spotted.
I'm in, Tenno.
Kurde, jak wybiegli.
This will take a moment.
Dawaj, dawaj, dawaj. Siekaj ich tam. A, nie mamy już mocy. A, oni mnie tam zniszczyć to chcą. Kurde, ja to pilnować muszę. No, idzie, idzie. A, jak leci. Kurde, skacze ten pies.
Still working on it. Continue to defend.
Kurde, to mój pies? Nie. Ale kurde, jakiś kolos biegnie. Ej, ej, ej. Gdzie mi tu lecicie? Dawaj tego lasera. To mi dało boosta do ognia.
Terminal hacked.
Kurde, on ma zajebiste jakieś moce.
Keep moving.
No, jakieś klony sobie rzuca tutaj. Kij wie, co się dzieje. O! Podniosłem, lecimy dalej. Trzeba zrobić tą misję. <laughs> Kurde, jakim się tu ślizga?
Here is a terminal. Get me in and get ready to defend.
O, chyba nie tak. Kurde, ja pamiętam tutaj takie dasze. A, dobra, już mam. Kurde, zapominam, jak się w ogóle w te gry gra.
I'm in, Tenno.
Raz na jakiś czas gram, tylko tyle, co nagrać odcinek.
This will take a moment.
Albo na live'a, ale live'y to też rzadko było ostatnio, patrzę. Nie, trzy dni temu chyba był. Coś tam chwilę zagraliśmy sobie bez skate'a. To taki, taki, ile to mogło być. Muszę jakąś kamerkę zamontować wreszcie.
Stay focused. There's a heavy unit approaching.
Ten fokus. Sikamy. Lecimy teraz tutaj na rzeź.
Still working on it.
No jest, kurde, coś odblokowałem.
Continue to defend.
Gdzie, gdzie oni? Chodź tu, kurde, i cyk, kurde, sztyletem go.
No ale wjeżdżam, kurde. Co tu się dzieje? No, trzeba sobie upgrade'ować, kurde, tylko te nowe postacie.
The odds were against us, Tenno, but we did it. Mission complete.
Dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Dawaj jakieś shurikeny tutaj. I cyk, kurde. Dawaj, banie. Bania, bania. A to nie mój. To, a, to mój. A, już można co? Zwijać się stąd. Ale to co? Nie tędy, nie tędy. Dobra, zostawcie mnie już. W spokoju. Ta, ewakuować trzeba. Ale dobra, jakieś ziomeczki były. Z ziomeczkami jakimiś zrobiliśmy. Oj, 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 spadłem. Kurde, chciałem polecieć za wysoko i tak poszło.
Mission complete.
Easy.
Excellent work, Tenno.
Misja ukończona. Zieloniutki strój błyszczy. Jak plandeka na żuku i lecim. A ta gra to jest chyba długa. Coś mi się zdaje. A, siedem minut dopiero pykło. Ciekawe, ile tu można poziomów wbić. W ogóle gdzie jest mój poziom? Mhm. Ciekawie. Ciekawie, ciekawie to wygląda. Co to można zrobić? Pokaż mi. Idzie coś tu zrobić? Pokaż tego blastera. A, wyrobimy blastera, jedenaście minut będzie się coś tutaj tworzyć. Tak i tak pewnie nim zagramy. Co to kurde jest? Tu, ale pa, tu jakieś złota, co to? Żelazny Feniks. Postaw szybko ataki.
To equip your codex scanner, go to the arsenal and use the gear interface to add the scanners to your gear wheel.
Kurde, no i nie widzę, no. Babo, weź mi zejdź. Lotus. No, ciekawe, ciekawe, ciekawe. I jak ja to mam zrobić? Mhm, mhm. I tu jedna karta. Ty, no ciekawe, ciekawe. A kurde, to jedno, a jedno tylko mogę kartę dać. Aha, trzy jednak mogę dać, trzy karty. To jeszcze jedną zobaczymy, mamy jakąś złotą?
Te złote chyba najlepsze. O, to ciekawe. Kurde. Majster, zróbmy tak, tak. Co tu jest? Nie widzę, zasłania mi to gówno małe. Co to mi tu wyszło, kurde? Wyposażenie skanera, kod, udaj się do... A, tu, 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 tu. Ej, skaner, ta? Czekaj, co tu mam? Wyposaż skaner, ko kodeks. Udaj się do arsenału, ta? To jest chyba ten arsenał. Otwórz zakładkę sprzętu. Gdzie tu mamy sprzęt? Gdzieś tu? No to chyba nie to, kurwa. Sprzęt.
To equip your codex scanner, go to the arsenal and use the gear interface to add the scanners to your gear wheel.
No i skaner mamy wyposażony. A co tu jeszcze mamy? Ty! Jakieś fajerwerki, kurde, inne gówno. Co tu mamy? Pozy jakieś to nie. Brak, brak. Uuu, ale drogie, panie. Łuk, dobra, łuk mamy. Ty, może jakiegoś ziomeczka kupimy. Patrz, możemy. No, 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 nieźle, nieźle. Jeszcze tu coś możemy. Co to? Naturalny, biologiczny życie i wiadomości. Kurde, jakieś obrażenia. Nie wiem, nie idziemy chyba w obrażenia. Idziemy chyba w skrytobójcę, on jest kurde szybki ponoć. Co ja tam widzę? Bo na resztę co? Nie mamy. Nie stać nas. Dobra, idziemy w skrytobójcę. O, ten fajnie wygląda mi.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje, ty? Schematy. I co, mamy go? Jak to wygląda? Ty, bo ja czegoś nie ogarniam. Co, ja dwa razy go kupiłem, czy o co chodzi? O. O, ostro. Coś zjebałem. Coś nie tak mi poszło. Ale dobra, mniejsza. <laughs> Na chwilę to zostawmy. Jebać to. Drukuje się broń, drukuje się. Dobra, trzeba się odkuć, bo kurde coś, <laughs> coś, coś nie pykło. <laughs> Czekaj, może tutaj mam gdzieś wyposażenie. Arsenał, warsztat, ekwipunek. Pokaż w ekwipunku. O! Dwa razy go kupiłem. I co, ja mogę raz go sprzedać. Ale to tak i tak mi się nie będzie kalkulowało. Nie, nie, nie. Aha, tu jest do sprzedaży. Dobra, ja to sobie później po live ogarnę. Znaczy po tym, po materiale. Ile w ogóle minut jego jest? I dawaj na ziemi coś jeszcze zrobimy. Da, dawaj tutaj na ziemi jeszcze dojdziemy. Kurde, czternaście minut już. Może na dwie części to podzielę. No, chyba tak zrobię. Ta, na dwie części zrobię. Zrobię po siedemnaście minut, będzie dobrze.
We are here to excavate long-buried artifacts crucial to our cause.
Lecim, lecim.
Marking the first dig site.
Dobra, ale dawaj trochę ich posiekamy, potrzeba tych kredytów na, na tego, natachać. O, mamy ziomka jeszcze jednego. Ale weź mi kredytów, nie, nie zabieraj ziomek. O, trochę się sypie z tego.
No ale wjeżdżam.
The excavator has been deployed.
Nie wiem, co tu jest moje, co tu nie jest moje, ale zabijam wszystko jak leci.
Strike down power carrier enemies, fuel cells, and bring the cells to the excavator to keep it powered.
Nie idź tam kopać, kurde. Pilnuj tego drugiego ziomek, a nie. Kurde, trochę ich tu jest, ty, nawaliło ich tu grubo. Ale te kredyty lecą fajnie. Kop, kop, kop. Jeszcze tutaj tego trzeba zrobić.
This excavator is fully powered.
Coś tutaj jeszcze było. A nie, to jest...
Additional fuel cells will be used to restore its shields.
Nie, no muszę tam iść, jeszcze tam coś kurde jest, no. Pokazuje mi, że coś tam jest. A, że to, tu.
An artifact has been located. Proceed to the dig site.
Idę tam do drugiego. Tylko jeszcze zgarnę różne fanty po drodze, żeby nie było. No dobra, to dawaj ty pierw punkt A zrobimy. Też go trzeba zrobić.
Excavation complete. Look what you found. Keep fighting and excavating. When you're extraction is ready for you.
No, teraz czuć tą umiejętność, że kurde wchodzi. A, i miałem zobaczyć, co to za ostatnia karta jest. Dawaj tędy. Już tutaj ziomek patrzy. Wyprzedził ostro. Jak tu rzucić, kurde? Dobra, biorę ze sobą to. O. Już od razu zasilone.
Excavator is ready to go. Keep it powered and protected from enemy fire. The scanner has picked up a target. Go to the dig site.
Idą, kurde, stamtąd. Oj, nie trafiłem. No dobra, to z nich patrzę, wypada, to bez lipy. Nawet nie trzeba się tam wracać po to. Ty, ziomek.
Excavator deployed. Protect the unit while it extracts the artifact.
Kurde, no weź i traf. Ale działa to umiejętność, chłopy. Ale posiekał ich.
Look for power carrier foes. Strike them down and bring their cells back to the excavators.
Zasilone. Trzeba to wszystko wykopać, jak idzie. Nie trać głowy, ziomek.
This excavator is fully powered.
A, więc wiercę to szybciej. O, jeszcze tutaj jeden idzie.
Additional fuel cells will be used to restore its shields.
Ale od razu tego jeszcze zgarnę. To ile to kopać musi? Co się tu teleportujesz za mną? Opę.
Make complete. Your hard work has just been rewarded.
O, wykopało. Dobra, idę do tamtego ziomka, na, na tego, na C. Patrzę, on tam jeszcze coś se chyba nie radzi i nie ogarnia, o co chodzi tu. Gdzie ty masz tą koparkę?
Excavator destroyed. That artifact is now lost to us.
Nie tu? O kurde, jeszcze skrzyneczki jakieś znalazłem. No i kurde, jak on to poszedł? Ale dobra, to już zobaczycie w następnym odcinku, jak chcecie więcej. Siema, do następnego. No i jak się podobało, daj lajka, daj suba.